Bardzo mnie cieszy fakt, że na rynku gier planszowych oprócz totalnych nowości nadal jest miejsce na odświeżone wersje gier, które swoją premierę miały już wiele lat temu. Oczywiście znajdą się też i tacy, którzy myślą o takich grach jak o odgrzewanych kotletach. Natomiast ja osobiście uważam, że z dobrymi grami jest jak z dobrym winem. Czas dodaje im tylko smaku i wartości. Cześć, z tej strony Monika. Dzisiaj opowiem Wam o grze Huang wydawnictwa Phalanx. Grę podesłało mi do recenzji wydawnictwo, za co serdecznie dziękuję. Witajcie w Chinach, w czasach, kiedy państwa walczyły między sobą o władzę. Państwa w grze Huang reprezentują dynastię tygrysa, królika, szczura i kozy. Nawiązują one do chińskich znaków zodiaku. Mając do dyspozycji pięciu liderów w pięciu różnych kolorach, będziecie walczyć o punkty, dokładając do planszy kafelki w pięciu kolorach. Żółte, czyli gubernatora, czerwone, czyli żołnierzy, zielone, czyli kupców, białe, czyli artystów i niebieskie, czyli rolników. Władcą Zjednoczonych Królestw zostanie gracz z największą liczbą punktów na koniec gry. Oto Huang. Teraz zaproszę Was na skrót zasad, a potem wrócimy tu i opowiem Wam o swoich wrażeniach, przemyśleniach i spostrzeżeniach. W ramach przygotowania układamy na środku stołu planszę i na wszystkich takich polach z takimi symbolami układamy kafelki gubernatora. Następnie wybieramy jedną z dynastii. Mamy tutaj kozę, królika, tygrysa i szczura. Nie są one obdarzone żadnymi asymetrycznymi umiejętnościami, więc to jest tylko Wasza kwestia wyboru, które zwierzątko Wam się bardziej podoba. Oprócz takiej zasłonki bierzemy liderów naszej dynastii w pięciu różnych kolorach na takich standisach. Z woreczka losujemy 6 kafelków, będą one stanowiły rynek. W pobliżu planszy ustawiamy wszystkie pagody oraz punkty zwycięstwa, piątki oraz jedynki. Na koniec każdy z graczy stawia zasłonkę. Za zasłonką umieszcza pierwszych 6 kafelków, które wylosował z woreczka i umieszcza swoich liderów przed zasłonką. Możecie rozpocząć grę. Każdy gracz w swojej turze wykona dwie akcje z pięciu możliwych. Może wystawić jednego ze swoich liderów w pobliżu kafelka gubernatora. Druga możliwość to umieszczenie jednego z kafelków, które ma za swoją zasłonką. Jeżeli za zasłonką w swojej puli ma dwa niebieskie kafle, może je odrzucić, żeby wszcząć bunt wśród chłopów.
Jeżeli niebieski lider stoi nadal przed zasłonką, ten koszt wynosi tylko jeden odrzucony kafelek. Kolejna możliwa akcja do wyboru to postawienie pagody. Jeżeli w swojej puli za zasłonką ma dwa zielone kafle, może je odrzucić, żeby właśnie wznieść dowolną pagodę. Natomiast jeżeli przed zasłonką stoi jeszcze zielony lider, ten koszt wynosi tylko jeden kafelek. Ostatnią możliwą akcją do wyboru jest wymiana swoich kafli za zasłonki. W tym momencie bierze woreczek i po prostu losuje tyle kafli, ile chce wymienić. W trakcie gry plansza powoli będzie się zapełniała i kafelkami, i liderami. Do momentu, gdy nie połączymy różnych królestw za pomocą naszego lidera lub za pomocą kafelka. Wtedy następuje konflikt, w trakcie którego będą się działy różne rzeczy, które będą czyściły nam planszę. Konflikt pojawia się wtedy, gdy połączone królestwa posiadają dwóch liderów, co najmniej dwóch liderów w tym samym kolorze z dwóch różnych dynastii. Jeżeli to kafelek połączył dwa królestwa, w których znajduje się dwóch takich samych liderów w tych samych kolorach, następuje wojna. W tym momencie liczą się czerwone kafelki. Jeżeli jednak dwa królestwa połączy figurka lidera i rzeczywiście pojawią się w tym jednym dużym królestwie dwaj liderzy w tym samym kolorze, dochodzi do rewolty. W tym momencie liczą się żółte kafelki, które stykają się z naszymi konfliktowymi liderami. Za każdym razem, jak dochodzi albo do wojny, albo do rewolty, jest ona rozpatrywana i w tym momencie przegrywający zdejmuje swoje elementy, albo figurkę lidera, albo jeszcze dodatkowo kafelki w przypadku wojny. Natomiast jeżeli wygrywa jakiś gracz, dostaje on punkty zwycięstwa, które wzbogacają jego pulę. Jeżeli w swojej turze dołożymy kafelek, który utworzy taki trójkąt, automatycznie stawiamy pagodę w kolorze tych płytek, które ułożyliśmy na samym środku. W przyszłości, jeżeli będziemy spełniać warunki, ta pagoda będzie dawała nam punkty zwycięstwa. Gramy do momentu, kiedy woreczek będzie już pusty. Jeżeli zaszedł warunek końca gry, gracze pokazują, ile punktów zebrali, gdzie, uwaga, białe żetony są jokerami, czyli można je w dowolny sposób przydzielić do poszczególnych tutaj puli i tam, gdzie mamy najmniej punktów, czyli w tym przypadku zielonych, to jest nasza pula punktów zwycięstwa.
Nie miałam przyjemności poznać protoplasty gry Huang, czyli Yellow Yangtze, dlatego moje wrażenia będą bazowały tylko i wyłącznie na nowej edycji tej gry. Zacznijmy od wykonania. I tutaj jeszcze raz podkreślę, że będę mówiła o wersji retailowej, czyli między innymi nie posiadającej figurek. Ogromny plus za wykonanie. Fantastycznie sprasowana tektura i precyzyjnie wykonane nacięcia. Jeśli chodzi o wypstrykanie elementów, to była czysta przyjemność i tak samo było, jeśli chodzi o złożenie pagód. Naprawdę to było przeogromnie satysfakcjonujące. Natomiast jeśli chodzi o wypraskę, no to gdy będziecie chcieli zapakować to wszystko z powrotem do pudełka, no to zapomnijcie. Wypraski musicie się po prostu pozbyć i tutaj mam taki mały tip. Jeśli chodzi o wieczko wypraski, to ono się doskonale sprawdzi na przykład w grze Pax Viking. Ale teraz wróćmy jeszcze do wykonania i teraz będę mówiła o szacie graficznej. Muszę przyznać, że przeogromnie mi się podoba estetyka nowego wydania. Jeśli chodzi o okładkę, szalenie mi się podoba ten minimalizm, który jest na niej zawarty. No i dodatkowo przepięknie ilustrowana plansza główna, gdzie mamy fantastycznie rozrysowane mgliste góry i rzeki, które wiją się, tworząc mniej więcej kształt chińskich smoków. Połączenie tych takich rozbielonych kolorów, jeśli chodzi o planszę główną, z bardzo żywymi kolorami na kafelkach i na standisach naszych liderów, daje niesamowity efekt. Świetna robota. Bardzo mi się również podoba to, jak wykorzystano przesłonki dla graczy. Z jednej strony mamy oczywiście informację o tym, jaki jest nasz klan, natomiast z drugiej strony jest fantastycznie wykorzystana powierzchnia, na której mamy tak naprawdę pomoc gracza. Oprócz tego, że mamy tutaj podpowiedzi, jakie mamy akcje do wyboru, mamy również informacje, jak działają poszczególni liderzy stojąc na planszy i poza planszą. No i jeszcze tutaj, nie wiem, czy zauważyliście, na samej górze jest informacja, ile jest kafelków w każdym kolorze. Świetna podpowiadajka, która jest bardzo pomocna w trakcie rozgrywki. Czytając instrukcję do tej gry, to nie wydaje się ona wcale ani trudna, ani mocno strategiczna. Ale nie dajcie się zwieść tej słodkiej otoczce. Tutaj jest rzeczywiście bardzo dużo strategii i bardzo dużo kombinowania. I właśnie to wyczucie, w którym momencie zagrać jaki kafelek, w którym momencie uruchomić rewoltę i w którym momencie wzbudzić wojnę, jest tutaj kluczem do sukcesu, ponieważ oczywiście my też podczas uruchomienia możemy stracić czy lidera z planszy, czy jakieś kafelki, natomiast w chwili, kiedy będzie nam się opłacało to robić po to, żeby nasz przeciwnik stracił jeszcze więcej, No to wiecie, tutaj, tak jak mówię, trzeba wyczuć odpowiedni moment, kiedy co wykonać i te dwie akcje, które mamy do swojej dyspozycji w swojej turze, musimy naprawdę bardzo dobrze zaplanować. Bardzo mi się podoba rozwiązanie do rozgrywek dwuosobowych, mianowicie autorzy gry sugerują losowe odrzucenie 24 kafli z woreczka. To ma na celu tak naprawdę skrócenie rozgrywki i nieznużenie się nią. Rzeczywiście to spełnia swoje zadanie, natomiast tutaj rozgrywka jest troszeczkę luźniejsza i ta gra zdecydowanie bardziej błyszczy w rozgrywkach 3 i 4 osobowych. Natomiast mimo wszystko ta rozgrywka, to rozwiązanie dwuosobowe, gdzie nie ma tutaj automy, którą trzeba obsługiwać, sprawia, że gra jest nadal po prostu przyjemna i broni się mechanicznie. Lubię gry, w których przez całą rozgrywkę należy umiejętnie balansować zbieranie punktów zwycięstwa z różnych źródeł, gdzie gra nie pozwala nam skupić się na jednym torze albo jednej strategii. I w Huang tak jest. Mamy tutaj możliwość zbierania 4 rodzajów punktów, gdzie na sam koniec liczy się pula najmniejsza z tych 4 właśnie źródeł, których zbieraliśmy w trakcie gry. Oznacza to, że w trakcie całej rozgrywki należy umiejętnie zbierać, oczywiście w miarę możliwości, punkty z każdego rodzaju źródła. Bardzo mi się podoba różnorodna rola przywódców. Z jednej strony, jak będziemy mieli ich na planszy, będą nam przynosili punkty zwycięstwa, ale w chwili, kiedy będziemy mieli ich stojących przed naszymi zasłonkami, będą dawali nam możliwość ulgi, jeśli chodzi o opłacenie wykonywanych akcji. Bardzo fajna rzecz. No i właśnie, jeśli chodzi o akcje, mamy tutaj w każdej swojej turze do wykonania dwie akcje spośród 5, których mamy dostępne. I możemy wykonywać je dwie takie same, dwie różne, ale w każdym razie każda jedna powinna być doskonale przemyślana. No i tutaj przechodzimy płynnie do kolejnej rzeczy, która jest bardzo na plus, mianowicie czas rozgrywki. Musimy tutaj przeznaczyć od 1,5 do 2 godzin i uważam, że jest to bardzo racjonalne. Tym bardziej, że jeśli chodzi o samo przygotowanie rozgrywki, jest ono błyskawiczne. Mianowicie wyciągamy grę i tak naprawdę możemy już rozpocząć rozgrywkę. Także to wszystko sprawia, że ta gra jest naprawdę idealna dla wszystkich osób, którzy lubią strategię połączoną z oszczędnością czasu.
Podsumowując, jeżeli lubicie gry bardzo dobrze przemyślane, które mają rozsądny czas rozgrywki, gdzie przy bardzo łatwo przyswajalnych zasadach mamy ogromną dozę strategii, gdzie rozgrywka daje faktycznie satysfakcję, to gorąco zachęcam, żeby spróbować przynajmniej raz rozgrywkę w grę Huang. To wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Cześć!
Chcesz wiedzieć więcej o grach planszowych? Znajdź nas na Facebooku, YouTubie oraz na naszej stronie www.planszowenewsy.pl, bo z nami wiesz, co jest grane.